Dzień dobry, analiza spółki Polimex Mostostal. W poprzednim wpisie mówiliśmy, że pokonanie poziomu 5,90 i 5,50 przyniesie dalsze spadki. Nastąpiła obrona tych poziomów i mamy tutaj silne wybicie w górę. I teraz spodziewam się, jeżeli nie zaczniemy teraz korekty od tych poziomów, to będziemy mieli wzrosty ponowne w okolice 7,88 zł i albo od tego poziomu już 7,20 lub od tych poziomów wskazanych wyżej. Spodziewam się powrotu do spadków i te poziomy 5,90 i 5,50 będą ponownie w grze. Wyjście powyżej 8 zł oznaczałoby wzrosty w okolice nawet 11 zł. Ja się takich wzrostów na tej spółce nie spodziewam. Generalnie pierwszy kwartał przyszłego roku to powinien być bardzo mocno spadkowy w ogóle dla akcji polskich. Także skłaniałbym się tutaj bardziej do spadków jak do wzrostów. Pozdrawiam, cześć.